Cześć, jestem Marta ze Zdrowodobranych i ze swoją córką
Liwian.
<laughs> będziemy dzisiaj dla Was piec wegańskie pączki. Do tego przepisu będziemy potrzebować
Mleka.
roślinnego 100 ml. Co to jest, Liwiu?
Gołąbek.
<laughs> A tak naprawdę?
Bata.
Tak jest. Mamy upieczonego batata, 2 łyżki cukru. Będziemy potrzebować też drożdży w wersji instant, 7 gram. Pół szklanki oleju, może być kokosowy, natomiast my tutaj robimy te pączki dla dzieci, więc będziemy używać oleju winogronowego, dlatego że kokosowy nie jest zalecany w diecie dziecka. 3 szklanki mąki, może być pszenna, może być orkiszowa. My używamy orkiszowej pełnoziarnistej. Ekstrakt waniliowy, jedną łyżeczkę i będziemy potrzebować pół łyżeczki soli. Zrobimy lukier z syropu klonowego i dodamy do niego liofilizowaną malinę. I zrobimy taką różowy lukier.
Różowy lukier?
No jasne. Pokażesz się, Liwiu? W pierwszej kolejności będziemy obierać upieczonego batata ze skórki i go zmiksujemy. Zobacz, jak on wychodzi. Zobacz, mamy już go. Chyba wystarczy, nie? Super. Kolejnym krokiem będzie wsypanie wszystkiego do miski, ponieważ nie będziemy wyrabiać ręcznie tych pączków, tylko tutaj mamy taką misę z takim specjalnym hakiem do ciasta drożdżowego. I na początek wsypiemy tam 3 szklanki mąki orkiszowej. Liwiu, pomożesz mi wsypać? Super. Teraz będziemy dodawać do tego ekstrakt waniliowy.
Mogę dodać?
Tutaj. Oczywiście cały. Teraz będziemy dodawać pół łyżeczki soli. Super.
Jeszcze?
Cukru, 2 łyżki. To możesz wysypać całość albo jak chcesz. Tak jest. Dobrze. I dodamy 100 ml mleka roślinnego, które jest troszeczkę podgrzane, letnie, ale ważne, żeby było nie za ciepłe, bo wtedy będzie za ciepło dla drożdży.
Mogę ja dodać?
Oczywiście. I dodamy drożdże. Jedno całe takie opakowanie.
Mogę?
Oczywiście. Dobrze. I miksujemy.
Teraz będziemy dodawać, tutaj jak się nam wyrabia ta mąka z drożdżami i z mlekiem, po łyżce puree z batatów. O, super! W trakcie jak nam się wyrabia ciasto, bo tak powinno ze 3 do 5 minut się wyrobić i przestać się kleić do rąk, my sobie zjemy po walentynkowej galaretce. Liwiu, którą wybierasz? Proszę bardzo. Czy ja też mogę?
Dobrze.
Teraz będziemy już dodawać po jednej łyżce oleju, bo ciasto musi zacząć tak jakby wchłaniać troszeczkę ten olej.
Ale nam wyrobiło kulę.
No taka kula jest, nie chce się w ogóle odkleić. To mama też hapsnie. Słuchajcie, jeżeli Wam się ciasto przyklei troszeczkę do tego haka, to to, co ja robię, to...
O, nie klej się.
O, widzisz, już się nie klei. To teraz tylko dzięki temu olejowi stanie się elastyczne. I jeszcze raz wrzucę na jakąś tam minutkę do wyrabiania. O, pokażemy do kamery.
Ojej.
O, zobaczcie. Ciasto jest takiej konsystencji, takiej super modeliny. Livia, lubisz się bawić modeliną?
Gdzie?
Super. To teraz podpruszymy tutaj troszeczkę mąki. I teraz takie ciasto przykrywamy czystą ściereczką i zostawiamy w ciepłym miejscu na godzinę do wyrośnięcia. Po około godzinie nasze ciasto wygląda tak, czyli zwiększyło dość znacznie swoją masę i będziemy je teraz rozwałkowywać, nadziewać marmoladą albo dżemem, w zależności co kto lubi, odstawiać na pół godzinki i wkładać do piekarnika.
Coś tą michę?
Uwaga, kosz, trzymamy.
<laughs>
Tak, podsypiemy sobie troszeczkę.
Lepimy! Ojejusiu.
No i teraz, dobra. Teraz mama trochę pomoże, go uformuje.
O, patrz!
Super! I będziemy teraz wycinać kółka, Livia, dobra?
Dobra, mogę je być.
Tak jak pierniki, jak wycinamy, że jedno koło drugiego, dobra?
Ja.
Tak, żebyś wycięła. Już tak musimy. Następne zrobimy grubsze to ciasto. Nasze pączki będziemy nadziewać akurat dżemem z borówek, bo akurat taki robiłam. Ale może być to tak naprawdę marmolada, każdy inny, który lubicie. I próbujemy zagniatać. Robimy taki pieróg, jak to ja nazywam, i potem próbujemy z tego stworzyć kuleczkę. Musimy tak tylko zrobić, żeby nam się nie rozkleiła w trakcie pieczenia.
O, gdzie jest?
<laughs> Gotowe pączki, wyrośnięte tak po około jakieś 15-20 minutach. Wsadzamy teraz do piekarnika na jakieś właśnie 15 minut, 180 stopni i czekamy. Gotowe pączki, zobaczcie, tak wyglądają. Czekaliśmy, jak troszeczkę przestudzą się i teraz będziemy robić lukier. Z syropu klonowego nalewamy go tutaj troszeczkę. <laughs> Dodajemy liofilizowanej maliny, ale możecie tak naprawdę dodać każdego. Mogą być liofilizowane jabłko na przykład.
Mogę wymieszać?
To jest taka wersja, oczywiście, to jest taka wersja, powiedzmy, że dzieciowa. Weź pędzelek, daj łyżeczkę i smarujemy tutaj na tego. To ja tutaj nakładam.
Pyszne.
Jeśli spodobał Wam się ten przepis, zapraszamy do kolejnych materiałów oraz nie zapomnij o subskrypcji naszego kanału. Zapraszamy!